Cześć, tutaj Kaśka. Witam Was w kolejnym odcinku Godne Uwagi.
Dzień dobry.
Z racji tego, że ostatnio sobie stwierdziłam, że ile mogę sama o sobie gadać, więc co chwila zapraszam kogoś. I dzisiaj, moi drodzy, zaprosiłam sobie takiego Marka. 2,5 wzrostu, ale zajęty. <laughs>
To najważniejsze właśnie jest, i nie mam włosów też. <laughs>
Dokładnie tak. Marek, chciałabym, żebyś powiedział, czym się zajmujesz, bo on robi fajne rzeczy. I chciałabym, żebyś powiedział jedno słowo, które ci się kojarzy z tym, co robisz.
Jedno słowo, które mi się kojarzy z tym, co robię? Biwak.
Super. <laughs>
<laughs> Nie wiem, kurde, mnie zaskoczyłaś teraz. Co robię? Ja robię tak, robię YouTube'a. Zapraszam serdecznie na kanał Ekwipunek Dźwigany Codziennie, dziękuję. <laughs> Po YouTube'owemu, wiesz, to trzeba.
Wszystkie linki będą w opisie filmu, tak więc nie martwcie się.
Zapraszam, zapraszam. Chociaż trzeba mieć silne nerwy, żeby oglądać ten kanał. Od razu uprzedzam, żeby później nikt nie zgłaszał reklamacji. Jeżdżę do lasu, nagrywam o tym filmy, a zawodowo szyję ręcznie wyroby ze skóry.
I tutaj właśnie chciałam powiedzieć, że po pierwsze, to są bardzo piękne rzeczy. Po drugie, to są rękodzieło, to jest.
Dziękuję.
To nie...
Tak, 100%.
Osoby, które mnie kochają, ludzie z odtwórstwa historycznego wiedzą, z czym to się je. Jeszcze rękodzieło w Polsce jest niedoceniane, chociaż zaczyna być lepiej. No nie ukrywajmy, że zaczyna być lepiej.
Mhm.
Tak więc ja teraz bardzo musowo mówię tak. Jeżeli chcecie jakieś fajne, skórzane wyroby na noże, sakiewki, portfele.
Portfele, bransoletki. Co jeszcze robimy? Robimy etui na sprzęt codziennego użytku, no bo EDC, więc robimy etui na noże, na multitoole, na latarki, tego typu rzeczy. Robimy właściwie też zlecenia indywidualne tak naprawdę, bo robimy często rzeczy takie, wiesz, w pojedynczych sztukach, nie? Które w zasadzie nawet nie robimy szablonów, tylko jedziemy wszystko tak, wiesz, z ręki. A faktycznie pracujemy wyłącznie ręcznie, nie mamy żadnego przyrządu oprócz lamp, który jest na prąd tak naprawdę. Pracujemy głównie młotkiem. Zresztą na kanale czasem wrzucam też takie, wiecie, rzeczy, które robimy. Teraz będzie na przykład, bo sobie wymyśliłem, jako osoba niepaląca, bo to część tych rzeczy to jest właśnie taki wynalazek, który jest potrzebny mi, a przy okazji może się komuś przydać, więc teraz wynalazkiem moim ulubionym jest pokrowiec na zapalniczkę Bic, ponieważ jako osoba niepaląca nie mogę nosić zapalniczki benzynowej, bo wietrzeje, a często mam tak, że potrzebuję ognia szybko i ja nie mam czasu i nie umiem zresztą tym tam patykiem i ten, wiecie, to sobie zrobiłem etui na zapalniczkę Bic i prawdopodobnie będzie o tym film, bo już mnie prosili ludzie, żebym nagrał o tym film, a to jest takie fajne, tym bardziej, że staram się też zarażać innych, bo to jest de facto prosta robota. Wiem, że to, o, bo tak łatwo powiedzieć i wiem, że czasami wygląda to może skomplikowanie, ale jak się weźmie skórę i zacznie się ją tam Macać, to faktycznie jest proste. Polecam. Ja na przykład z uwagi na to, że mam ADHD galopujące, zresztą pewnie to widać, <laughs> to mnie to uspokaja. Jak jeszcze paliłem fajki, to musiałem palić sobie powiedzmy 45 minut co godzinę, wychodziłem na papierosa, a jak zacząłem szyć skórę, to jest to tak uspokajające, że potrafiłem siedzieć przy szyciu 6 godzin i nawet nie pomyślałem o paleniu. Może to jest jakiś pomysł na przykład na rzucenie nałogu.
I teraz tak. Przyjeżdżają do mnie rodziny, mamy, ojcowie, młodzież i dzieci i no nie ukrywam, że są te pytania o sprzęt. Ja jestem znana z tego niesprzętowego życia w lesie, ale no nóż jest potrzebny, sakiewka jest potrzebna, jakiś przybornik jest potrzebny, więc co bym chciała polecać? No polecam tutaj chłopaków, czyli ekwipunek dźwigany codziennie, EDC, tak? To jest taki skrót, EDC.
Tak, no trochę się sprzętem zajmujemy, to prawda.
Tak. Oni na swoim kanale YouTube, który też się tak nazywa, pokazują fajne rzeczy. Sporo rzeczy jest dla początkujących i tak naprawdę tej młodzieży, która zaczyna przygodę z bushcraftem. Bo z survivalem to może nie do końca, bardziej bushcraft, tak?
Nie, no tak.
Czyli świadomie idziemy do lasu i chcemy spędzić tam fajnie czas, ale też chcemy, żeby nas sprzęt w tym lesie nie zawiódł, żeby on rzeczywiście był okej.
No. To znaczy chcemy, wiesz, chciałbym, żeby wybrzmiewało zawsze to, że, bo ja się jaram sprzętem, lubię, wiesz, sprawdzić sobie nowy plecak, lubię sprawdzić sobie nowe buty, nóż i tak dalej, i tak dalej, natomiast też staram się gdzieś tam, no, musimy zrobić ci kolczyki ze skóry, nigdy nie robiłem, możemy zrobić kolczyki ze skóry, nawet nagram o tym film.
Mhm. Ja lubię nowe kolczyki, więc ja rozumiem. Ojej.
Ze swarzycą albo z kwiatem, nie, z kwiat peruna to nie za bardzo, ale... A widziałaś, że masz drzewo życia na przytrawniku?
<laughs> Wiem.
No, podobno jest mocno ten, mocno uniwersalny symbol.
Widziałam, dziękuję. Tak. Tak.
Nie wiem, o czym mówiłem. Ja masakra to jest!
O filmach dla początkujących.
O, że chciałbym też, żeby wybrzmiewało, że sprzęt to jedno i dużo ludzi się jara sprzętem. Nie mam nic z tym złego, bo ktoś tam na przykład czasami mówi, o gadżeciarze, no każdy mężczyzna od 3 lat wzwyż, czyli jak już przestanie się rozwijać, i kobiety też.
Nie ma. Ale kobiety też.
Tak, bo nie chciałbym zabrzmieć jak szowinista czy coś, ale wiesz, bo ja tak mówię każdy mężczyzna, bo 90 tam chyba 8 czy 7% ludzi, którzy oglądają EDC, to są chłopacy.
Tak. Mhm.
To są chłopacy starsi, czyli tam powiedzmy powyżej 35 roku życia, czyli no młodzi, ale już tacy, wiecie, dojrzali, z dużych miast, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I wiesz, sprzęt to jedno, ale z drugiej strony namawiam ludzi do tego, że jeżeli nie czują się na siłach, jeżeli nie mają kasy na sprzęt, bo wiesz, tak naprawdę można to robić w ogóle bez pieniędzy, to żeby, nie wiem, brali dzieciaka pod pachę, albo dziewczynę, albo chłopaka, jak są dziewczyną i zaczynali coś robić, wiesz, na początku wystarczą spacery, nie trzeba od razu spać w zimę, w lesie, coś tam, no wiecie, nie?
Tak. <laughs> Tak, tak, tak.
Zdrowy rozsądek i wykorzystanie tego, co się ma, to jest super, nie? Super jest też właśnie, może tak zahaczamy trochę o zrób to sam, nie?
Tak.
Bo mamy...
Macie takie odcinki. Ja widziałam kilka odcinków takich.
No, mamy, bo wiesz, no sama wiesz jak to jest, nie? Weźmiesz sobie, kurczę, nie wiem, głupkowaty za 9 zł ociekacz z Ikei do sztućców, zrobisz tego super sobie palenisko takie przenośne do gotowania.
No. Mhm. Takie kuchenki, te na patyki takie. Mhm.
Tak, tak, to się po angielsku to się mówi hobo stove, u nas my to nazywamy kuchenką biedaka tak naprawdę, nie?
W lesie. <laughs>
No bo to taka jest, tam wszystko spalisz, szyszkę, papier, wiesz, co tam się nada.
Mhm.
Weźmiesz sobie pojemnik taki za 9 zł z, to bodajże, nie pamiętam, z któregoś dużego sklepu i sobie z tego świetnie zrobisz naczynka, tam masz miseczkę i kubek do gotowania.
Super.
No takie rzeczy, wiesz, po pierwsze można to robić po taniości naprawdę, a po drugie też ty wiesz, mieszkasz na wsi, promujesz taki styl życia, taki wiejski, naturalny i taki troszeczkę, nie wiem jak to nazwać.
Mhm. Tak. Wykorzystać te śmieci, które się wszędzie pojawiają.
Wiesz, a ludzie teraz są przyzwyczajeni, że jak coś się zepsuło, to się nie naprawia, tylko się kupuje drugie, nie?
No. No jest taka tendencja, chociaż mam nadzieję, że i to taka pozytywnie, że ta edukacja nasza, że nie wyrzucaj, oddaj komuś, jak ci nie przyda się, albo rzeczywiście zrób z tego coś innego.
No. Niektórzy mówią na to upcycling, chyba to się nazywa, czy coś, że wiesz, że do czegoś już się nie nadaje, ale się nadaje do czegoś innego, nie?
Upcycling, tak. Mhm. Zero waste teraz to się zwie też. Zero waste.
O, może. Albo żeby z czegoś takiego, wiesz, prostego, co masz w domu, może to zaadaptować, żeby zrobić z tego jakiś przydatne do czegoś innego i tak, to wiesz, nie wiem, bierzesz sobie plandekę, która jest przeznaczona do przykrywania jakiegoś tam drewna, robisz sobie z tego dom do spania w lesie, nie?
Tak. Mhm. <laughs> Tipi na przykład, nie?
Na przykład tipi albo plandekę, po prostu rozwieszasz jakoś tam, tak, no.
Mhm. Płachta biwakowa jako, no. Mhm. Tak.
I takie rzeczy naprawdę, kiedyś żeśmy liczyli, wystarczy tak naprawdę, żeby to komfortowo w miarę zrobić, nie liczę spania, bo wtedy potrzebujesz śpiwora, który śpiwór to nawet taki tani to jest droższy już, nie?
Warto zainwestować więcej pieniędzy, bo wtedy nawet jeżeli namiot ci przecieka, albo wieje, albo źle dobierzesz, nie wiem, podłoże, to ten śpiwór jednak robi robotę, nie?
Mhm. To znaczy, bo ja już, nie, kurczę, ja nie pamiętam ile ja lat temu spałem w namiocie w ogóle.
Wiem, bo ty teraz hamakujesz.
Hamakuję albo śpię na ziemi, nie?
Mhm.
To wtedy sobie taką właśnie plandeczkę budowlaną rozkładam pod śpiworem i jest super, nie?
Mhm. Mhm.
A czy jest super, bo Na początku jest namiot super, bo jak się człowiek zamknie, to się czuje, albo jak na przykład, czy jak na przykład chłopak z dziewczyną jedzie, to raz, że może potrzebują taki bąbelek, żeby tam, wiesz, się odciąć od świata, albo dla początkujących to jest takie, że wiesz, troszeczkę jesteś taka bezpieczniej się czujesz.
Jak w domu trochę taka przestrzeń, bezpieczniej. Przestrzeń, tak. Mhm.
Jesteś troszeczkę odcięta, troszeczkę zasłonięta, coś.
Tak. Mhm.
A później ludzie wolą chyba, wiesz, pod plandeką, żeby widzieć wszystko, słyszeć lepiej, wiaterek poczuć, nie? No tak mieszkasz w bloku z wielkiej płyty, kurczę, idziesz do lasu, żeby spać, tak wiesz, takim bąblu szmacianym, to nie, to lepiej na otwartym takim.
Tak. Bo podoba mi się wasz kanał, twój w sumie, bo jest dużo rodziców, którzy mają nastolatków albo dzieci, no nawet takie już, nie wiem, no 10 lat i te dzieciaki są zafascynowane tym bushcraftem.
Mhm. Mhm.
I teraz kupować dziecku, które nie do końca wie, czy to będzie ta fascynacja długo, wysokobudżetowy sprzęt, czy lepiej coś, co się sprawdzi, a nie będzie kosztowało to rodziców kolejne hobby mojego dziecka przez rok.
Wiesz co, mi się wydaje, że to musi, chyba najlepiej, jak to jest ewolucja, czyli właśnie, bo wiesz, nie, dzieciaki to 3 razy w roku zmieniają hobby, wiem, sam mam syna 12-letniego, którego oczywiście pozdrawiam.
Tak, tak. Bo to są pytania rodziców do mnie, że okej, ja kupię nóż, ale jak ja wpisałam w internecie nóż do lasu, to oprócz mory, <laughs> to reszta noży to są naprawdę, a dziecko to zgubi, zniszczy, połamie, wiesz, rodzice też nie do końca wiedzą, nie wszyscy oczywiście, wiedzą, z czym ten bushcraft survival się łączy, no i oni rzeczywiście boją się, no to są jednak jakieś pieniądze.
Mhm. <laughs> Mhm. No.
A wasz kanał pokazuje, że można, tam są takie, teraz ostatnio była taka seria odcinków porównywanych, tam porównywaliście plecaki, no i chyba śpiwory?
Tak, tak, no.
Nie.
Śpiworów jeszcze nie, ale było hamakowe, lowe, plandeki, właśnie jak tam rozwiesić plandeki, jakie są różne plandeki.
Nie, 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 co tam było? Hamakowe, no, o.
Ja uważam, że w ogóle wydawanie pieniędzy na to hobby jest w późniejszym okresie, jak już jesteś taką, wiesz, wciągnięta na maksa już, tak, bo zawsze to musi być, wiesz, taka świadoma decyzja, ale tak naprawdę też, bo wiesz, 90% to jest marketing firm, nie?
I wiesz, czego potrzebujesz, nie? To lepiej zainwestować już takie lepsze.
Te, wiesz, takie najdroższe rzeczy, wiesz, jakieś tam śpiwory puchowe czy coś w naszych warunkach.
Czyli co, cena nie do końca idzie o jakość.
Nie zawsze cena wiąże się z jakością, nie?
Aha.
A często jest tak, że budżetowy sprzęt, albo to, co się ma w domu w ogóle można, to wiesz, jak z ciuchami, nie?
<laughs> Tak, tak, tak.
Nie musisz sobie kupować spodni do lasu, butów do lasu, koszuli do lasu, coś tam, coś tam. Możesz sobie wziąć stare dżinsy, stare buty, starą rozciągniętą bluzę i się będziesz tak samo bawić, albo lepiej, bo w nowych ciuchach pójdziesz, to się będziesz bała usiąść na tyłku, no, przyklęknąć coś, a tak to sobie, wiesz, usiądziesz, przyklękniesz, się pobrudzisz, no.
Tak. Coś przypalisz, bo to wiesz, jakaś iskra.
Często jest z dzieciakami, tak nie wiem, pewnie też masz tak, jak tutaj przyjeżdżają dzieciaki, nie?
No.
Ja zabieram młodego z jego kumplami czy coś i na początku było tak, że Ja nie mogę tutaj usiąść na ziemi, bo mama mnie opierdzieli, że się pobrudzę. Mówię, chłopie, to rodzice nie po to zapierdzielają, kupują pralkę za 1500, żebyś ty czysty z lasu wrócił, nie? Raz, drugi, trzeci i teraz już nikt nawet nie pyta, nie?
I tak inwestują w super proszki, które w ogóle wszystko ci piorą, nie, no <laughs>
No, no. Kapsułki, 4 składniki, można w ogóle wszystko, ale się pobrudzić nie można, ej!
O nie, no spoko.
No.
Ja zawsze mówię, ubierajcie dzieci w ubrania do ciurania, nie? Żeby to było rzeczywiście.
No.
No fajnie. Kolejnym takim moim pytaniem, troszeczkę z innej bajki niż twój sklep i to, co robisz, no te twoje wyprawy i ta miłość do Izer.
Mhm. Skąd się wzięło?
Skąd ta miłość, bo wiesz, ja to pamiętam jak te Izery tak naprawdę, to ja te góry odkryłam przez ciebie i Buszę.
Mhm. Mhm.
Bo tak to wszyscy Beskidy, Bieszczady, Beskidy, Bieszczady, Beskidy, Bieszczady.
No.
A tu nagle ktoś wyskakuje jak Filip z Konopy i Izery.
<laughs> Widzisz, bo tak, jak myśmy zaczęli, ja Izery pamiętałem z czasów dziecięcych, bo ja zaczynałem przygodę jeszcze z rodzicami, to w Karkonoszach. To były moje pierwsze góry, jak miałem tam lat kilka, to się jeździło wtedy w Karkonosze, ale to wtedy, ja pamiętam, jak się rodzice jarali tym, że pierwszy raz na przykład w plecaku jest zamiast grodziskiej szklanej, to butelka plastikowa gdzieś tam z NRF.
No. <laughs>
Ja tylko tak młodo wyglądam. <laughs> Ale pamiętam te czasy. A obok były Izery, nie?
Okej.
I tam czasami zahaczaliśmy, ale to były takie trochę po macoszemu traktowane góry.
No.
A teraz, wiesz, po pierwsze, tam nie jest żaden park narodowy, nie jest tam park krajobrazowy, to są zwykłe lasy. Jednocześnie tam jest przepięknie, tam są miejsca takie jak, wiesz, na Alas, no.
No po waszych filmach to, bo ja jeszcze nie byłam w Izerach, chciałam powiedzieć.
Zapraszam, możemy jechać razem.
<laughs> Dobra, zobaczymy czasowo, bo te weekendy tylko.
<laughs> Nie, niekoniecznie.
O, to już zaczynamy rozmawiać.
No jak się umówimy, to tam ja mam szefa wariata, ale się dogadam.
Tak, bo... Ja też, wiesz, taka furiatka, że daj spokój.
<laughs> No, słyszałem, że ta twoja szefowa to jest koniec świata.
Nie, no bez sensu.
No.
To tak, bo ja ci powiem, że rzeczywiście to wygląda fajnie, bo ja to, wiesz, roślinność, jestem ciekawa roślinności.
Ja myślę, że tam, wiesz co, myśmy tam kiedyś znaleźli, nawet wysyłałem do botaników i oznaczali to, bo znaleźliśmy tam te grzyby, które wyglądają jak palce wyrastające z mchu.
Wiem, o Jezus,
Boże, nie pamiętam nazwy.
maczugowaty, maczu, mam.
Teraz nie pamiętam, ale zrobiliśmy zdjęcie, bo to wyglądało w ogóle, jakby się zombiak chciał wydostać.
Mhm.
Przysięgam.
Tak, tak. <laughs>
Przyszliśmy na naszą miejscówkę, a jest piękna taka kamienista plaża. Do najbliższego szlaku masz 3 kilometry. Spokój, cisza, naprawdę zakochałabyś się, nie chciałabyś wracać.
Mhm.
Przysięgam, mogę się założyć o prawą rękę do łokcia.
Coś innego niż moje makowskie góry?
No.
No jej.
A tam też jest tak, wiesz, tam są takie góry, takie, wiesz, że jak tam jakiś staruszek czy coś, to też może chodzić, bo tam najwyżej to jest chyba 1061, więc spoko, nie?
<laughs> Aha. Mhm.
Znaczy ja nie mówię, że tutaj jest niegórzyście czy coś, no Makowski, no.
Nie, no my jesteśmy 172 metry nad poziomem morza.
O, no to prawie jak Izery, nie? <laughs>
Jesteśmy wyżej niż Warszawa.
O, aha, bo to jest ten park krajobrazowy Wzniesień Łódzkich.
Mhm. Wzniesień Łódzkich. Mhm.
Wracając do Izer i weszliśmy na naszą miejscówkę, patrzymy, no stoją palce, kurczę, ręki nie ma, więc spoko.
Ktoś zgubił rękę na szlaku.
<laughs> Porobiliśmy fotki i się okazało, że były dwa miejsca w ogóle chyba w Polsce, gdzie to występowało, a w ogóle nie Izery.
<laughs>
Oznaczyli to miejsce, więc jakbyś tam pojechała, to pewnie byśmy zrobili mało kilometrów, gdybyśmy chodzili, co w sumie jest dobrze, bo byś się non stop schylała i coś znajdowała, nie?
Super.
A tam jest
Mniej więcej tak wyglądają moje szlaki, tak.
Kasia. Pojechaliśmy z Konradem jeszcze, właśnie z Konradem Buszą, z Buszka w Trzech z Buszu.
No.
Kiedyś, to był chyba koniec września i poszliśmy na tą naszą miejscówkę. To jest poza szlakiem, jest offroad. Idziesz sobie, wiesz, wzdłuż takiego fajnego potoku, wygląda naprawdę jak Alaska. Kamieniste plaże, nikogo oczywiście, bo to poza szlakiem.
No, no, no.
Możesz tam chodzić, torfowiska, coś.
No, no.
Idziemy i po prostu było tyle prawdziwków, prawdziwków szlachetnych borowików, że nam się już przestało chcieć schylać.
No.
Naprawdę. Ja mam na którymś filmie, jest, bo powiedziałem, że to jest jak powierzchnia drzwi takich do domu i było chyba 16 takich dorodnych, twardych, wiesz, jak kamień prawdziwków na takiej powierzchni powiedzmy 2 metry na metr, nie?
Nie! No.
Taki tam, no.
Boże raj, mojego tatę ja bym tam wysłała, to by nie wrócił. <laughs>
Tylko że ja miałem parę razy tak, że po prostu mi się już nie chciało, bo to wiesz, z plecakiem się schylać kiepsko, non stop zdejmować, zakładać i jeszcze później musisz nieść, nie?
Rozumiem. No jeszcze to musisz nieść, jak zerwiesz.
Także ja zbierałem tylko na, albo żeby sobie usmażyć na masełku, tak wiesz, na miejscu, na ognisku, albo po prostu tylko w drodze powrotnej, bo to...
No, a to trochę kilogramów jest. Mhm. Ewentualnie jak jest więcej, to suszyć od razu.
Ewentualnie tak. No.
Tak, no żeby dużo się...
Chociaż izery i suszenie to nie jest dobry pomysł, bo w Izerach nawet jak jest susza, to tam jest mokro dosyć.
Wilgotno jest.
No.
Znaczy to fajna roślinność może być. No dobra, zachęciłeś mnie.
Myślę, że jest.
Tak. Dobrze.
Myślę, że jest.
No dobra, dziękuję Ci, Marek, za odwiedziny w ogóle w moim królestwie.
Dziękuję również.
<laughs>
Ej, jest super, polecam. Jeżeli ktoś jeszcze nie był, to ja nie wiem, czy mogę zapraszać do ciebie? To zapraszam do Kaśki, jest cudownie.
Możesz. <laughs>
Ma super teren i w ogóle i prysznic jest fajny i można się zaszyć, jest ekstra.
Konewkowy. <laughs>
I w ogóle to jest... Nie słychać, wiesz co, ja nawet jak jesteśmy u nas na kampie, to gdzieś tam słychać czasami szum opon, bo jest jakaś tam chyba 1,5 kilometra droga.
Tak? No.
A tu tego nie słychać szumu u ciebie. Gdzie jest najbliższa droga jakaś taka większa? Nie, nie słychać. Czasami przejedzie jakieś auto,
Kilometr stąd w tamtym kierunku.
jakoś jest ciszej. Może dlatego też trochę, że wieje, ale generalnie jest super jest, ej.
Tak. Tak, tak. Znaczy nie, ogólnie jest ciszej. W nocy słychać pociągi niestety, bo jesteśmy w takim kolanie, że jest stacja tak i później zakręca, czyli z dwóch stron mamy pociągi, ale to musi nieść nocą i jeszcze jak wiatr jest z tamtej strony, bo tak to też nie.
Aha. Mhm. Tak czy tak jest super.
<laughs>
Ja mam nadzieję, że się jeszcze uda mi kiedyś wprosić i że tu wyląduję tak, żeby ognicho zrobić.
Ależ oczywiście, że Cię zapraszam i to nie ma żadnego problemu.
Dziękuję. Dziękuję.
<laughs> Dzięki i do zobaczenia przy następnym odcinku. Pa!